Jak było z No Rest for the Wicked? To są twórcy Ori. Bardzo fajni wizjonerzy, naprawdę. Wiedzą, jak zrobić dobry produkt. Wypuścili No Resta. Fajną, izometryczną grę a la Souls-like, eksploracyjną Metroidvanię, która naprawdę była giga wertykalna, miała fajną konstrukcję poziomów, z lekkim twistem, zahaczającym o randomowe dropy i dostrojenie ekwipunku przypominające hack and slasha i kilka elementów związanych z survivalem, rozbudową bazy i zbieraniem surowców. I te dwa elementy były totalnym dodatkiem i nie były od siebie wymagane w ogólnym gameplayu. Po czym nagle dzieje się bardzo dużo rzeczy związanych z Diablo 4 z PoE 2. Co twórcy stwierdzają? Że zaczynamy robić hack and slasha z tej gry, no nie? No zaczęli traktować tą grę trochę bardziej jak live service, nawet bym powiedział, a nie jak grę, którą kupujesz, przychodzisz i ewentualnie przychodzisz raz jeszcze, ale nagle deweloperzy nie mają pojęcia, w jaką stronę chcą z nią iść, bo na siłę próbują gonić za trendami i się wyjają na tym, totalnie.